Siemaneczko, ja jestem Sebolevsky, a to jest mój kot Luna i wspólnie zapraszamy Cię na mój nowy film. Na temat dzisiejszego vloga wybrałem sobie dziesięć moich ulubionych aktorów. Wymienię sobie pięciu ulubionych aktorów z Polski i pięciu ulubionych aktorów z zagranicy. Zacznijmy może od tych z Polski. Luna, zostaw to. Zacznijmy może od Polski. Moim pierwszym ulubionym aktorem z Polski jest na pewno Cezary Pazura, którego uwielbiam i uwielbiałem za rolę w Killerze, w Chłopaki nie płaczą, Nic śmiesznego. Do tego e, uwielbiam oglądać sobie jego materiały na YouTubie, bo jak wiecie lub nie wiecie, e, Cezary Pazura ma swój kanał. Moim zdaniem bardzo wybitny aktor. Drugim moim ulubionym aktorem z Polski jest na pewno Cezary Żak, który zagrał fenomenalną rolę w Ranczu, który zagrał dwóch bohaterów jednocześnie. To jest coś, czego nie spotyka się często, a zwłaszcza w polskich filmach, serialach. Tak samo fenomenalna rola w Miodowych Latach, które, które są klasykiem polskiej telewizji tak naprawdę i chyba każdy to oglądał, chyba nie ma osoby, która nie zna tego serialu. Trzecim moim ulubionym aktorem jest Tomasz Kot, między innymi za rolę w Niani, którą chyba też wszyscy znamy, i w świetnym filmie Bogowie, który obejrzałem w sumie raz czy dwa i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobra rola. Czwartym moim ulubionym aktorem z Polski jest świętej pamięci Paweł Królikowski, który w tym roku niedawno zmarł. Jak wcześniej wspomniany Cezary Żak, świetna rola w Ranczu i można powiedzieć, że byłem i nadal jestem wielkim fanem tego serialu i właśnie rola Pawła Królikowskiego, serialowego Kusego, była dla mnie najlepsza. I piątym, ostatnim moim ulubionym aktorem z Polski jest Andrzej Grabowski za naprawdę świetną, wysublimowaną i przepiękną rolę w Świecie według Kiepskich. To był serial mojego dzieciństwa i podejrzewam, że nie tylko mojego, i wielu, wielu osób na pewno też. I nawet do teraz zdarza mi się często włączyć i sobie obejrzeć odcinek owego serialu. Więc wychodzimy poza granice naszego kraju i pierwszym moim ulubionym aktorem z zagranicy jest Will Smith. Pamiętam, że jako dziecko strasznie, ale to strasznie jarałem się oglądając Bad Boys jeden, Bad Boys dwa, aż w końcu wyszła trzecia część w tym roku, po siedemnastu latach. Wow! Jak się o tym dowiedziałem, od razu poszedłem do kina i naprawdę fenomenalny film. Tak samo Will Smitha można kojarzyć z Faceci w czerni, czy Ja Robot, albo... Nie pamiętam, nie pamiętam teraz dokładnie tytułu, a nie robiłem researchu. To było chyba Legenda, czy coś takiego. Poprawię tutaj w montażu, jeśli się mylę. Drugim moim ulubionym aktorem z zagranicy jest świętej pamięci Robin Williams, który był naprawdę wybitnym aktorem, a dla mnie najlepsze filmy, w których grał, to na pewno Jumanji, które jest klasykiem i podsumowaniem mojej młodości, mojego dzieciństwa, bo to zawsze się oglądało w telewizji. Kolejnym filmem jest na przykład Szalone wakacje na kółkach, które było świetną komedią. No i też nie zapominajmy o świetnej e, roli... Kurde, tylko nie pamiętam teraz tytułu dokładnie, więc e, wstawię wam tutaj screena.
Trzecim moim ulubionym aktorem z zagranicy jest Jason Statham, chyba tak się wymawia jego nazwisko, i nie wyobrażam sobie dobrego filmu akcji bez niego, naprawdę. Takie filmy z jego udziałem jak Transporter, Parker i wiele innych filmów, które teraz nie, nie mogę sobie spamiętać, ale gdybym tylko zobaczył tytuły lub okładkę, to bym wiedział, o co chodzi. Czwartym moim ulubionym aktorem z zagranicy jest Eddie Murphy, który jest podsumowaniem komedii w ogólnoświatowym kinie, naprawdę. Moim zdaniem. To jest tylko moja opinia, jak coś. Fenomenalne role, tak jak na przykład doktor Dolittle i wiele więcej filmów, których nazw teraz nie pamiętam. I piątym, ostatnim moim ulubionym aktorem z zagranicy jest Adam Sandler, przez wielu hejtowany, nie wiem w sumie dlaczego, którego między innymi można zauważyć w takich filmach jak Wykiwać klawisza, moim zdaniem bardzo świetny film, oglądałem go chyba ze sto razy, naprawdę polecam. Jak zostałem milionerem, tak ten tytuł chyba brzmiał po polsku? Ale teraz mogę się mylić, ale też naprawdę świetny film. Duże dzieci też chyba tam właśnie Sandler grał, bardzo spoko. I tak jak w innych przypadkach wiele, wiele innych filmów, których teraz nie pamiętam. Dobra ziomeczki, w tym materiale byłoby na tyle. Napisz w komentarzu, jaki jest twój ulubiony aktor, a ja przypnę ci serduszko. Zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i wbij na moje social media, które są zawsze w opisie. Ja się żegnam i do zobaczenia już jutro. Siemanko.